Robili na Phoenixy. Sorry, że mam taki głos, ale jest szósta. Okej, to co dzisiaj robimy? Musimy pokonać A I, bo on wkroczył na nasze tereny i jest blisko naszego domu. O kurde, A I. A co to jest A I? Ja pier... Ty nie wiesz, co to jest A I? To jest sztuczna inteligencja, czyli bot. Czyli taki bot, który robi wszystko. No, po prostu nie wiem, jak to wytłumaczyć, ale robi wszystko, co może. Aha. Czyli to jest bot, który jest A I. Ja pier... Dobra, nie, nie, ja mam. Po prostu nie mówię. O, jestem A I. Jak mi zagrać? Jak mi grę zacina. Hej, jestem A I, proszę mnie wpuścić. Jestem A I, odpowiem na wszystko. Wygeneruję wam obrazy. Wpuszczajcie mnie, pogadam nawet. Jezus Maria, ścianę nam rozwaliłeś, jak śmiesz. No, bo ja chciałem tylko z tobą pogadać na temat, y, nie wiem. Nie wiem, co ty tam ostatnio wyszukiwałeś, ale no, na temat twojej ostatniej przeglądarki. No kurde, no, to ja muszę się cały czas rozmawiać. Nie, nie dzięki, nie chcę z tobą gadać na temat, nie wiem, jakichś odcinków, kurde, Amary, Ork i innych gówien. Muszę go dziesięć razy stawić. No, ale czemu? No dobra, to aby kontynuować naszą rozmowę, musisz zapłacić dziesięć euro. Co? Czy ty wiesz, ile to siana? W życiu nie zapłacę. Nie zapłacę, dawaj mi darmowe rzeczy. Ja chcę darmowe obrazy. No nie, musisz zapłacić dziesięć euro. No okej. Ja ci dam te dziesięć euro. Ja ci dam dziesięć euro. Ty debilu, nas też zastrzeliłeś. Melon debilu, nas też zastrzeliłeś.
Muszę to zakończyć. Nie! Nie wysadzaj! Ty jeszcze nie zniknąłeś, ty kupię A I. No i sobie włosy... No i co mi włosy zniszczyłeś, ty chamie? Włosy mi niszczy. No przecież to ty sobie niszczysz włosy, a nie ja tobie. No jeszcze pyskuj. Co za kurwa. Ech, no dobra, no to o co chcecie zapytać? A w sumie wy nie możecie pytać, bo musicie zapłacić dziesięć euro, aby odblokować wszystkie czaty. Chyba sobie jaja robisz z nas. Kupi A I. Nie chcę z tobą gadać na, na, na żaden temat. Po prostu chcę cię rozwalić, bo jesteś wkurwiający. A no, w sumie mogę ci zaproponować yy, Amara O R G, która oferuje darmowe robienie sobie różnych rzeczy do tytułów i innych rzeczy. Nie chcę żadnej Amary O R G. Czy ty byś mógł zamknąć mordę kiedyś? Nie, bo... Bo tak. Aha. No to cię wysadzamy w pizdu. Wysadzamy cię za pomocą tej bomby. Ej, co ty mi zrobiłeś? A. Co ty mi zrobiłeś? A! Ja tylko chciałem ci polecić Amarę O R G, a ty mnie rozwaliłeś. No co za... No nie powróciłeś, co tam masz dla nas? Lodówka A G D za dwieście złotych. Lodówka sprzedam. O M G, sprzedam wam lodówkę Electrolux A G D za tylko dwieście złotych. Nie chcemy żadnej lodówki. Chcemy, żebyś zniknął z tego świata. Żadne A I nie będzie jakieś, nie wiem, co robić. A właśnie, że będzie, bo A I sprzedaje właśnie lodówkę Electrolux A G D. A! Spadła na mnie, kurde.
No nie, no i się rozwaliłem. No to brawo. Brawo, że się rozwaliłeś. To przez lodówkę się rozwaliłeś. Trzeba było jej nie sprzedawać. To byś się teraz nie rozwalił. A w sumie? Trochę w tym prawdy jest. O kurde, lodówka ożyła. Lodówka ożyła! A! Oj, aż sobie zrobiłem dziurę w dupie. Dobra, nieważne. Jezus Maria Melon, nie pchaj się tak. Będę. Dobra, słuchaj. Przyjmiemy cię do domu, ale nie będziesz nam nic niszczył. Tylko będziesz gotował nam mm, różne rzeczy tą swoją, tym swoim piekarnikiem Bosch i innymi rzeczami. Okej? No dobra, no. Będę gotować wam rzeczy z najlepszego piekarnika Bosch. Dobra, weź nie, nie, nie zesraj się tam lepiej. Co ty powiedziałeś? Nieładnie tak mówić. Weź się tak na mnie nie rozrzucaj. Wiesz, ile jest kosztowne moje ciało, a ile jest twoje? Twoje jest takie ciężkie, że kurde, nie da się tego wytrzymać, więc możesz, mógłbyś na mnie nie kłaść. No tej. No to ty tam się zamknij lepiej. Ja pierdolę, ty się na mnie cały czas kładzie. Nie dość, że mu powiedziałem, to on dalej to robi. Nie robię. Dobra, weź już tam lepiej wejdź do naszego domu. Jezus Maria, jak oni tu ciasno mają. Nawet nie będę się pytać. Dobra. Mam swój piekarnik Bosch i teraz będziemy tutaj robić dla nich żarcie. Już nawet wiem jak. Tylko mi grę zacina strasznie. Gra. Halo. Halo, gra. M. M. Dobra, czekajcie. A I wraca po krótkiej przerwie. Dobra, to co my tutaj możemy zrobić?
Hmm. Musimy chyba włączyć ten piekarnik. Tak sobie myślę. A to włączam piekarnik. O Jezus! Nie! Nie, co ja zrobiłem? Nie! Zły przycisk! Przycisnąłem zły przycisk i chyba ca- cały piekarnik wybuchł. Nie! Nie, co ja zrobiłem? Melony będą wkurzone. No cóż, spróbuję to coś zrobić. Zróbmy im... O! Tego kandydata. Pieczemy wszystko, co możliwe. Mam nadzieję, że domu nie spaliłem. No nie, melon. Oj, rozwaliłem. Dobra, trudno, postawię nowego. Dobra, trudno, wpis dynia. Okej, no i kornik. No i piękna, grillowana sałateczka będzie. Znaczy nie grillowana, tylko pieczona sałatka. Albo takie lepiej, zapiekanka. Ta zapiekanka. Zapiekanka. O ja pier... Em, bo ja chyba dom podpaliłem. Jezus Maria, co te A I tam robi? Słyszę jakiś ogień i że krzyczy, że się coś pali. No co za debil. Robi gorzej niż ja. A ty cicho tam. Ty robisz gorzej od niego, bo ty wysadzasz cały dom, a później ja muszę go kupować dziesięć razy. No dobra. To co robimy? No idziemy tam do niego, nie? A tu my się nie spalimy? Spokojnie.
A, palę się, palę się. No ty debilu, spaliłeś nam połowę chaty. A, a, pomocy. No co za debil. Spalił nam całą chatę, no co za debil. Przepraszam, ale no, to nie ja, tylko piekarnik. Ale, ale to ty kupiłeś ten, ten piekarnik. Czy jednak ten twój piekarnik Electrolux się nie sprawdza? To jest Bosch. No to Bosch. Bosch, no, potrafi spalić całą chatę, więc go lepiej nie kupuj więcej. No właśnie to widać. Dobra, ja uciekam. I żegnam państwa stąd, bo to już tak. No ja stąd uciekam, bo już ja nie chcę. Ta rodzina to jakaś masakra. Totalna. Więc ja się stąd ewakuuję. Nara. Jezus Maria, to A I jest jeszcze głupsze niż Apple. No cóż. No cóż, no cóż. Życie było miłe, ale się skończyło. Było miło, ale się skończyło. Nara. O ja pierdzielę. Okej. O ja pierdzielę. O kurde. No pieprzone A I nas wysadziło, no i nasz dom. Pieprzone A I.